Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie występujące w Volkswagenie Jetcie. Zacznijmy od najsłabszego silnika w linii G T sześć, czyli pierwszego czerwca, osiemdziesiąt pięć i sto pięć kilometrów C F N A. Technicznie rzecz biorąc, jest to ten sam meksykański C L R A, z wyjątkiem materiału bloku cylindrów, co oznacza, że w obu przypadkach na zimno dochodziło do stukania. Istnieje wiele teorii i domysłów na ten temat, ale jedno jest z tego jasne, wymiana tłoków na zmodernizowane rozwiązuje raz na zawsze problem stukania, co oznacza, że jedyną przyczyną tego, co się dzieje, będzie uważana za ich nieprawidłową pracę projekt. Czy pukanie jest naprawdę takie złe, jeśli nie prowadzi do niczego innego? Ten moment jest szczególnie interesujący. Wielu entuzjastów samochodów, którzy nie uważają tego dźwięku za wadę, czasami przejeżdża bez problemu trzysta T K M, w przybliżeniu tyle wynosi całkowita żywotność silnika C F N A. Jednak jest też sporo takich, które już po stu tysiącach kilometrach spotkały się z oparzeniami oleju i późniejszymi problemami kapitałowymi. To zależy od twojego szczęścia. Głównym kryterium alarmu jest to, że silnik zaczyna stukać, nawet gdy jest ciepły. Dlatego sprawdzając używany samochód przed zakupem, warto posłuchać ciepłego silnika, na zimnym prawie wszystko puka. Endoskopia cylindrów w celu oceny punktacji będzie tutaj bardziej przydatna niż kiedykolwiek. Pozostałe słabości C F N A, C L R A w porównaniu z powyższymi to zwykłe drobnostki. Podobnie jak w młodszym Polo, kolektor może pęknąć bez powodu, a wymianę pompy co siedemdziesiąt do osiemdziesięciu T K M można uznać za oczywistość, co w rzeczywistości dotyczy wszystkich innych silników Jetta. Łańcuchem jeden i sześć dziesiątych, sto pięć kilometrów, nie musisz się martwić przez kolejne dwieście T K M. Od dwa tysiące piętnastego roku hałaśliwy, przestarzały C F N A pod maską Volkswagena Jetta sześć został zastąpiony cichym, napędzanym paskiem silnikiem pierwszego czerwca C V W A, sto dziesięć kilometrów. Tłoki ucichły, pozornie na zawsze. Szkoda tylko, że u wielu osób doszło do oparzenia olejowego, które podobnie jak w przypadku stukania poprzednika również w większości przypadków nie prowadzi do niczego niebezpiecznego. Obawiam się, że pogłoski o tendencji silników z turbodoładowaniem do pękania przegród tłokowych to wcale nie plotki, a całkiem rzeczywistość. A najniebezpieczniejszy pod tym względem będzie przesadzony pierwszego kwietnia T S I Kawa, sto pięćdziesiąt kilometrów, nieco bardziej niezawodny niż pierwszego kwietnia Kaksa, sto dwadzieścia dwa kilometry i bardzo dobry, stosunkowo nowy silnik pierwszego kwietnia T S I C Z D A, sto dwadzieścia pięć kilometrów, z E A dwieście jedenaście seria. Tak czy inaczej, z różnym stopniem prawdopodobieństwa, każdy ryzykuje wejście do kapitału.
Jeśli raz zatankujesz bezskutecznie, kup nowe lub jeszcze lepiej cute tłoki. Od przebiegu samochodu nie zależy nic, zależy to od jakości obsługi i tankowania. Im bardziej sceptycznie podchodzisz do terminów wymiany oleju i świec zapłonowych, im płynniej wciskasz pedał gazu i lepiej tankujesz benzynę, tym mniejsze jest prawdopodobieństwo, że nowoczesny silnik nie sprawi, że za dynamikę będziesz musiał płacić złotem i oszczędność paliwa. Silniki pierwszego kwietnia serii E A sto jedenaście, Kaksa i Kawa mają kilka innych systematycznych problemów i słabości. Na przykład pompa wtryskowa paliwa może zacząć stukać, ale nadal działać prawidłowo. Jeszcze tylko tyle nerwów pozostało, zanim się zepsujesz i kupisz nową pompę. Turbina w obu przypadkach często nie wytrzymuje do stu pięćdziesięciu T K M, ale jest wielu szczęśliwców, którzy po przejechaniu dwieście T K M nie wymieniali wkładu. Zablokowanie napędu siłownika i przepustnicy następuje znacznie wcześniej, jeśli mechanizm napędu przepustnicy nie zostanie odpowiednio nasmarowany. Konsekwencje i koszt ich wyeliminowania mogą być zupełnie inne od drobnych rzeczy po koszt wymiany całej obudowy turbiny. I oczywiście łańcuch. W przypadku turbodoładowanych silników pierwszego kwietnia T S I serii E A sto jedenaście oryginalny napęd rozrządu zwykle nie przejeżdża więcej niż sto T K M, zaczyna pukać przy uruchamianiu. Lepiej jest je wymienić razem z gwiazdami, ponieważ one, produkowane w Chinach, również zużywają się do tego czasu i często stają się jedną z przyczyn przedwczesnego wydłużenia. Jak widać, niezawodność Volkswagena Jetta sześć zależy bezpośrednio od wybranego silnika. Charakterystyka silników z turbodoładowaniem jest imponująca, ale ryzyko wydawania dużych pieniędzy na naprawy jest nieporównywalne. Decyzja o wyborze skrzyni biegów do używanego V W Jetta sześć nie będzie łatwa. Wiadomo, że każdemu zależy na bezawaryjnym samochodzie z automatyczną skrzynią biegów, ale tutaj trzeba będzie ustalić priorytety. Albo bierzesz niezawodne warzywa w postaci pierwszego czerwca z tradycyjną automatyczną skrzynią biegów Aisin zero dziewięć G, albo podejmujesz pełne ryzyko kupując turbinę na robocie. O D S G siedem, D Q dwieście chyba nie trzeba wiele mówić. Ogólnie rzecz biorąc, skrzynia ma trzy główne słabe punkty: sprzęgło, mechatronikę i widełki zmiany biegów. Podwójne sprzęgła w zależności od stylu jazdy i częstotliwości adaptacji wytrzymują od pięćdziesięciu do stu trzydziestu tysięcy kilometrów. Mechatronika jest trwalsza, ale droga i również wymaga kalibracji. Widły psują się znacznie rzadziej, ale naprawy również kosztują sporo grosza. Jeśli lubisz dynamiczne podkręcanie, nie będziesz aktualizować oprogramowania, dokonywać żadnych adaptacji i ogólnie uważasz, że D S G jest takim samym automatem jak wszyscy inni, to robot stanie się dla ciebie stabilnym i kosztownym problemem.
Wybierz lepszą, niezawodną sześciobiegową automatyczną skrzynię biegów. Dla ostrożnych, doświadczonych technicznie właścicieli D S G siedem może wytrzymać sto pięćdziesiąt T K M bez większych inwestycji. Co możemy powiedzieć o manualnej skrzyni biegów? Nie ma z tym prawie żadnych problemów, warto jednak zwracać uwagę na uszczelki napędu, gdyż mają one tendencję do smarkania, szczególnie przy zimnej pogodzie. Lepiej jest natychmiast usunąć wyciek, zanim skrzynia biegów straci smar. Niektórzy właściciele zauważają, że oryginalne sprzęgło V W G T sześć jest raczej słabe, łatwo podpalić, a żywotność sprzęgła często jest mniejsza niż sto pięćdziesiąt T K M. Niezawodność podwozia Volkswagena Jetta nie budzi szczególnych emocji, jest to w miarę standardowy przedstawiciel klasy golfowej. Najsłabszym punktem podwozia są łożyska kół. Do pierwszych stu tysięcy kilometrów odchodzą jeden po drugim zgodnie z planem i lepiej zastąpić je lepszej jakości zamiennikami, aby nie wywołać tak nieprzyjemnego nawrotu. Rozpórki stabilizatora i tylne ciche bloki przednich wahaczy nadają się również na sto tysięcy kilometrów. Amortyzatory wytrzymują pracę przez sto pięćdziesiąt T K M bez stuków i wycieków. Nie wszystko jest jasne z tylnym zawieszeniem. Dziwnie jest widzieć, jak kandydaci na używane Jetta sześć rozpoczęli wyścig o multilinki. Faktem jest, że montowane w Meksyku samochody z silnikiem pierwszego czerwca były wyposażone w elastyczne belki w tylnym zawieszeniu, a nasi rozpieszczeni ludzie uważają, że taka konstrukcja jest brzydka, a ponadto wkręcanie się w zakręty o dziewięćdziesiąt stopni przy stu kilometrach na godzinę nie jest tak pewnie, jak w przypadku multilinka. Całkowicie odrzucają takie możliwości, nie myśląc o przyszłości. Do dwustu tysięcy kilometrów właściciel nie odczuje żadnej różnicy w utrzymaniu, ale potem, gdy tylne ciche bloki staną się bezużyteczne, właściciele Multilink Jetta z zazdrością patrzą na konstruktorów belek. Ale nie ma dokąd pójść, trzeba to naprawić. Problemy z przekładnią kierowniczą są rzadkie, poza tym urządzenie jest dość naprawialne, a wyspecjalizowane serwisy mogą rozwiązać problem stosunkowo niedrogo. Z hamulcami nie ma absolutnie żadnych problemów. W V W G T sześć nie dochodzi do zacinania się zacisków, pisków czy przedwczesnego zużycia mechanizmów. Klocki hamulcowe wymieniane są co czterdzieści do pięćdziesięciu T K M, a tarcze hamulcowe dwa razy częściej. Niewiele jest też komentarzy na temat nadwozia, zwłaszcza po tym, co zostało już powiedziane o słabych punktach silników. Lakier, jak każdy stosunkowo nowoczesny samochód, nie jest najtrwalszy, ale nie chodzi tu nawet o zarysowania, które są nieuniknione w codziennej eksploatacji, ale o odporność na odpryski, która nęka Volkswagena od kilkudziesięciu lat. Jedno jest dobre, goły metal nie rdzewieje ani na nadkolach, ani na dole, ani na progach. Reszta też nie jest niczym poważnym. Czasami psują się zamki drzwi, a wiązka przewodów może się przetrzeć w drodze do bagażnika.
Jeśli wycieraczki nie działają bez powodu, wiedz, że przyczyną jest wilgoć. Rozbierasz silnik napędowy, czyścisz, nasmarujesz, w razie potrzeby odnawiasz styki, składasz ponownie i jedziesz dalej. To wszystkie informacje na temat problemów Volkswagena Jetta. Jeśli wiesz więcej lub nie zgadzasz się z tym, co usłyszałeś, czekam na Ciebie w komentarzach.